27. Festiwal Zdrowia Niezwykłości, Planeta Zdrowie. Witamy ponownie. Co ciekawego dzisiaj?
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Planeta Zdrowie oczywiście, jak co każde targi, ma nowości, zdrowe nowości, tak? My staramy się wspierać Państwa naturą, pomagać w tym, żeby osiągnąć nasze zdrowie dzięki naturze. Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić coś z zielonej żywności, mianowicie to są algi jednokomórkowe, spirulina i chlorella. Spirulina i chlorella są to najbardziej pełnowartościowe, jedne z najczystszych źródła naturalnych składników, jakie możemy znaleźć w naturze. Spirulinę importujemy Państwa tam, gdzie jest najlepsza, tak? To są Hawaje. Firma, która produkuje tą spirulinę, ma swoje baseny w miejscowości Kailua-Kona na Hawajach. Są tam najlepsze warunki środowiskowo-klimatyczne dla rozwoju tych alg. Baseny są czyste. Spirulina jest odżywiana wodą organiczną wydobywaną z 600 metrów pod powierzchnią ziemi. Poza tym, co jeszcze <laughs> ważne, ciekawostką fajną jest, jest tam czynny wulkan obok, który dostarcza naturalnej sody do alkalizacji tych basenów hodowlanych spiruliny. Ta spirulina, której my jesteśmy wyłącznym importerem w Polsce, została zatwierdzona przez NASA dla stosowania dla swoich załóg kosmicznych jako suplementacja leczniczo-żywieniowa dla swoich załóg w kosmosie. Jest to doskonałe źródło, jeśli chodzi tak o beta-karoten. Tutaj występuje prawie 4000% więcej niż w marchewce. Żelazo prawie 3000 więcej niż w szpinaku. Wapń to jest prawie 300% więcej niż w mleku. Szanowni Państwo, no, natura czyni cuda. Druga rzecz to jest alga słodkowodna, chlorella. Gatunek Pyrenoidosa. Jest to najbardziej wartościowy gatunek algi, która ma też za zadanie leczniczo-odżywcze dla organizmu. Porównując chociażby spirulinę i chlorellę, Chlorellę stawiam na pierwszym miejscu dla wszystkich nas. Chlorella ma doskonałe właściwości, jeśli chodzi o wyłapywanie toksyn z organizmu i bakterii chorobotwórczych, tak? I ona działa na te patogeny w organizmie, pozwalając w niszczeniu ich. Poza tym jest zbawienna dla układu trawiennego, dla jelit, poprawia perystaltykę jelita, wzmacnia organizm również, alkalizuje organizm. Ale, szanowni Państwo, najlepsza synergia jest właśnie między jedną a drugą algą. To jest oczyszczenie, natomiast spirulina to jest odżywienie organizmu. Aby działała jedna i druga alga w organizmie leczniczo-odżywczo, należy jej dostarczyć do organizmu 3 gramy dziennie. Ja bym proponował Państwu dostarczenie tej algi chlorelli do oczyszczenia organizmu przed śniadaniem i przed obiadem, podzielić na dwie porcje, natomiast spirulinę przed kolacją albo na noc. Wtedy doskonale działają synergicznie ze sobą, oczyszczając doskonale nerki, wątrobę, cały organizm, odżywiając organizm, alkalizując organizm, powodując lepsze nasze samopoczucie. Mamy bardzo dużo klientów, jeśli chodzi nawet o dzieci i bardzo małe dzieci, przede wszystkim chlorelli, tak? Bardziej wspomóc oczyszczanie tego organizmu, wyłapywanie toksyn, ale i chłonienie również metali ciężkich z organizmu. Jeśli macie Państwo wątpliwości, proszę o kontakt z nami, czyli planetazdrowie.pl. Proszę znaleźć tam w kontakcie telefon do mnie bezpośredni, także postaram się wyjaśnić, doradzić jak najlepiej dla każdego, żeby było.